Witajcie, moi drodzy, jesteście na kanale Paszynska Polska. Jak ktoś jeszcze nie wie, nazywam się Irina Paszynska i prowadzę swój blog jako repatriantka, która powróciła do domu, do Polski. I dzisiaj by chciałam wam opowiedzieć o tym, jakie Polska ma minusy z mojego doświadczenia, co mnie się nie spodobało, co mnie spotkało niemiło, co w ogóle stało się ze mną złego w Polsce. Koniecznie oglądajcie ten filmik do końca, żeby nie przegapić nic ważnego. Także chciałam wam powiedzieć, że jeżeli jesteście na moim kanale pierwszy raz, to witam w naszej rodzinie, a jeżeli oglądacie każdy mój filmik, to dziękuję wam bardzo i oczywiście cieszę się bardzo z każdego naszego nowego spotkania. Przejdziemy do głównego, głównego pytania tego filmiku, co w ogóle dla mnie było złego w Polsce? Jakie w Polsce są minusy dla człowieka, który tu przyprowadził się i nie mieszkał całe życie, bo dużo ludzi, którzy tu żyją całe życie, mogą te minusy po prostu nie widzieć, bo już są do tego przyzwyczajeni, także myślę, że to bardzo interesujący, ciekawy temat i dlatego opowiadam o tym wam. Pierwsze, o czym chciałam powiedzieć, i to było dla mnie bardzo takim nieprzyjemnym, to stosunek do ludzi, do cudzoziemców, którzy przyjeżdżają tu. Tak, miałam kilka takich sytuacji w życiu, gdy poczułam siebie nie człowiekiem, nie potrzebującym jakiegoś miłego słowa, że jestem gorsza od kogoś innego i to bardzo jest nieprzyjemne. Myślę, że każdy człowiek potrzebuje jakiejś powagi do siebie i to jest ważne. Ale miałam kilka takich sytuacji w życiu i ja, i moi znajomi, moi przyjaciele też mieli kilka takich sytuacji, kiedy nie bardzo miły stosunek był Polaków do cudzoziemców, repatriantów, nieważne kto to jest, słyszysz, że to jest nie Polak, to już trzeba mówić jakoś niemiło, coś złego powiedzieć i tak dalej. <clears throat> No, opowiem od razu o takiej sytuacji, o swoich sąsiadach. Mam nadzieję, że <laughs> oni nie patrzą, no oni są starszymi ludźmi. No właśnie sytuacja była taka, że zostawiłam swój rower na klatce i kilka dni do mnie przychodził pan, chociaż rower ten stoi już kilka miesięcy. Przychodził pan, który mieszka ze swoją żoną, już naprawdę to starsi ludzie bardzo, i przychodził do mnie i mówił, że muszę ten rower znieść, bo mieszkaniec innego mieszkania, obok którego stoi mój rower, mówi, że to jest źle, że to jest niepotrzebne i tak dalej. A później ja zapytałam u ludzi, którzy mieszkają tam w tym mieszkaniu, to też byli Ukraińcy, obok mnie mieszkają, i oni powiedzieli, że ten właściciel w ogóle nie przyjeżdża nigdy i nic nie mówił. No i oczywiście sąsiadom, dlaczego to robić? No, pomyślałam już, okej, dobrze, nie będę denerwować starszych ludzi, dlaczego, nie?
No i później jak no, przyniosłam ten rower, też mówiłam o tym z panem, tak, z tym, który mnie powiedział, że trzeba ten rower unieść i powiedział o mnie tak, że no, pani nie jest nasza, pani jest cudzoziemką, pani nie zna naszych zasad i pani musi pytać, jak coś robi. No, ja wszystko rozumiem. I myślę, że to więcej taki problem, że to jest starszy człowiek i nie wiem, może jakieś doświadczenie źle miał z ludźmi, którzy no, mają akcent albo słyszeć, że nie żyli całe życie w Polsce. I oczywiście, kiedy powiedziałam, że już mam prawie obywatelstwo, to nic mi nie powiedział na to i po prostu poszedł sobie. No niestety to tak jest. Ile bym się tu nie żyła, zawsze będę tu tym człowiekiem, który nie jest, można tak powiedzieć, do końca miło przyjęty, tak, nie mówię o każdym, tak, no nawet takie sytuacje byli u mnie, u moich znajomych, że kiedy przychodzisz do pracy, to prawdopodobnie będzie priorytetowy człowiek, który jest z Polski. I myślę, że to w każdym kraju oczywiście jest takie, ale no niestety, no wiem, że dużo Polaków też wyjeżdżają do innych krajów i to trzeba też rozumieć i nie można tak stosować się do ludzi, którzy przyjeżdżają tu. Rozumiem, jak robią coś złego, to oczywiście, no jasne, dlaczego tak ludzie myślą i tak odnoszą się, ale jak ty nie znasz człowieka, nie wiesz, co on robi w ogóle, czy jest on repatriantem, czy jest cudzoziemcem, to nieważne, bo nie znasz go, tak? I nie można do każdego odnosić się tak źle, jak to wiedziałam, tak? Ale no to też powiem, że to sytuacje takie 1, 2, 3 razy u mnie byli w życiu w Polsce i znam ludzi, których naprawdę spotkałem takie sytuacje często, ale myślę, że to też zależy od stosunku swojego do ludzi i do kraju, gdzie mieszkasz, to znaczy, no, trzeba zawsze być dobrym człowiekiem i to dobro dawać innym i myślę, że tak samo oni będą ci dawać to dobro i niestety no, zdarzają się takie sytuacje, takie ludzie, bo ludzie są różni, naprawdę. Albo na przykład też chciałam powiedzieć o takiej sytuacji z cudzoziemcami, to kiedy wynajmują mieszkanie, to lepiej oczywiście będą brać Polaków, albo nawet takie obrażające ogłoszenie, gdzie napisane, że cudzoziemców, ludziom z Ukrainy, ludziom z Rosji, z Białorusi to nie zdajemy w ogóle mieszkanie, tylko Polakom. No, trochę jest nieprzyjemnie, naprawdę. Może ludzie oczywiście mają jakieś źle doświadczenie z ludźmi nie z Polski, ale no, jako człowiek, który tu mieszka nie całe życie, który przyjechał, ale teraz już buduje swoje życie, uczy się języka, rozmawia z ludźmi, pracuje dla tych ludzi i no niestety trochę to jest obraźliwe i dlatego pomyślałam, że dobrze byłoby powiedzieć to wam, moi drodzy, żeby też w przyszłości mogliście o tym myśleć i też może tak za mocno nie obrażać tych ludzi, którzy przyjeżdżają tu. Następnie, o czym chciałam powiedzieć, to narzekanie Polaków. Oczywiście miałam za swoje życie w Polsce dużo znajomych, dużo przyjacieli nawet, którzy są Polakami i nawet do dzisiaj z nimi rozmawiam i oni też tak samo wiedzą, o co chodzi, kiedy mówią, no znów ty narzekasz. No tak, nie wiem dlaczego, dużo też ludzi do komentarzy mnie piszą, że no tak jest, Polacy narzekają, narzekają i kropka. No, trochę dla mnie jest to dziwne, bo lubię cieszyć się życiem, lubię, kiedy ludzie są taki pozytywni, że oni myślą, że wszystko okej, że w ich kraju wszystko dobrze, że cenimy to, co jest. Cieszę się, że mam mieszkanie, cieszę się, że mam jedzenie, cieszę się, że mam to wszystko, a dużo Polaków to oj, co tam, da w Polsce duże podatki. No i ja stoję sobie myślę, no Boże, no co, no musisz, naprawdę, następnym razem musisz pojechać ze mną do Ukrainy i zobaczymy, jak będziesz o tym, o życiu w Polsce mówił później i dlatego no trochę dla mnie jest to narzekanie dziwne, bo to jest nie tylko o swoim kraju, to jest w ogóle o swoim życiu. Nie podoba mi się praca, mało płacą, ale ja pracuję kilka lat już i dalej będę pracować. Nie podoba się mnie moje ciało. Nie podoba mi się, że źle wyglądam, ale nie chcę nic z tym robić. No trochę jest to takie, może to jest takie narodowe, nie wiem jak to powiedzieć. No trochę jest coś w tym i czuję, że to trochę dla mnie jest dziwne i to jest taki więcej minus dla mnie, no bo jak cały czas jesteś z ludźmi, którzy cały czas mówią, no jak jest tu źle, no jak to jest niedobrze, no w ogóle nie ma co tu robić, wszystko jest po prostu tak źle, że nie chcesz się żyć, to sam stajesz się takim. Ja chcę być bardziej pozytywnym człowiekiem i dalej, <laughs> jak byłam. I no niestety taki też jest minus i oczywiście czekam na wasze komentarze, dlaczego Polacy narzekają. Poproszę pozostawić, może nagram jeszcze taki filmik z waszych komentarzy, który tak nazwę. Dlaczego Polacy narzekają? Dobrze, to następnie o czym chciałam powiedzieć, co też jest w Polsce, co mnie bardzo się nie podoba i co w ogóle mnie nie spodobało się, kiedy przyjechałam do Polski, to dużo ludzi, którzy przyjeżdżają tu, dużo Ukraińców. I tak naprawdę nawet moi znajomi, którzy tylko przyjeżdżają tu, mówią: Boże, ja chcę poćwiczyć polski język. Ja przychodzę do pracy i tam może jeden Polak pracuje, a wszystkie to tylko Ukraińcy i nie mogę nawet nauczyć się normalnie polskiego języka. Rozumiem, bo kiedy przyjechałam, to też miałam taki problem.
Naprawdę dużo, dużo Ukraińców i chodzisz po ulicy, też dużo są Ukraińców. Oczywiście tu ludzie z Ukrainy nie robią to, co u siebie w kraju, dlatego że znają, jakie są tu zasady, nie śmiecą wszędzie i to świetnie, dobrze, ale zdarzają się też takie sytuacje, że śmiecą i niestety tak jest, ale wiem, że dużo Polaków może podejść po prostu i powiedzieć, że coś tam wyrzucił na podłodze, to musisz podnieść i wyrzucić. I to dobrze. No, ja tak niby nie zrobiłam, tak? Nie powiedziałam, że nikomu takie coś, ale dużo Polaków to robią, ale tak naprawdę to jest problem. Nawet dla tych ludzi, którzy przyjeżdżają, ilość Ukraińców, ilość ludzi, którzy tu teraz pracują, mieszkają, uczą się, bo no, nie może normalnie człowiek sobie wyuczyć polskiego języka. No to trochę jest niepoważne, nie? I dlatego tak, to jest też taki, no nie do końca zrozumiałe, bo też ja wyjeżdżałam do Polski, żeby mieszkać w Polsce, a mieszkam jako pół Ukrainy, pół Polski i dużo, no wiecie jak to jest, jak na przykład ktoś wyjeżdża z Polski do Anglii, to zawsze też stara się wyuczyć ten angielski język, no wszystko jedno, jak ktoś jest z Polski, to czuje się dobrze, lepiej z nim, bo no tak rodzinnie czujesz się z nim, bo to jest człowiek z twojego kraju, myślę, że on lepiej cię zrozumie. No dlatego to też taki może być problem. Następnie, o czym chciałam powiedzieć, to bardzo jest podobny ten punkt do pierwszego, to takie poczucie ważności Polaków nad ludźmi z akcentem. Nieważne, no na przykład ja jestem repatriantką i ja cały czas muszę o tym mówić, myśleć i całe swoje życie ja będę musiała udowadniać swoje pochodzenie. I to naprawdę jest bardzo nieprzyjemnie, bo no na przykład ludzie, którzy przyjeżdżają do Ameryce, tak, do Ameryki, to oni, to Ameryka w ogóle to jest strona takich migrantów, ludzi, którzy przyjeżdżają i oni czują się dobrze, bo nie są obcymi, bo oni wszędzie są swoimi, bo w ogóle tam dużo tych takich ludzi. A tu no cały czas musisz udowadniać, jestem swoja, a pokaż może kartę Polaka, pokaż może kartę pobytu, a może ją kupiłaś. I to całe życie, i to dla mnie jest bardzo nieprzyjemne. Naprawdę, no dużo ludzi nawet piszą komentarze takie. Oczywiście ja staram się na to tak bardzo nie patrzeć i nie obrażać się, no bo sami wiecie, to jest nie do końca miłe i myślę, że no nie do końca to jest miłe i na takich ludzi, jak się mówi, nie obrażę się. Ale no naprawdę, to coś daje gdzieś w głowie i ty cały czas musisz myśleć o tym i niestety to jest bardzo nieprzyjemne. Ja mam nadzieję, że ludzie mnie rozumieją, o czym mówię i też ludzie, którzy wyjeżdżają z Polski, prawdopodobnie oni mają taki sam problem. Proszę też mnie napisać, czy macie też taki problem, jeśli jesteście takimi ludźmi też emigrantami do innego kraju wyjeżdżaliście i mieszkaliście tam, albo już teraz mieszkacie i długo.
Czy mogliście stać swoimi w tym kraju? Czy zostaliście na całe życie obcymi? Dlatego, że mnie wydaje się, że prawdopodobnie, jak nie będę pozbywać się tego akcentu, to mogę zostać na całe swoje życie tu obcy. A wiecie co, no chcę się czuć siebie w domu. Wiem, że głównie to jest, że jest w moim sercu i to, co ja czuję, ale no nie do końca też można dobrze się czuć, kiedy spotka się z czymś takim. No i ostatnie, co by chciałam powiedzieć dla Was, to niehandlowa niedziela, która do dzisiaj dla mnie jest takim dużym pytaniem. No wiem, że Polska jest takim katolickim krajem, który myśli o rodzinie, o dniu dla rodziny, ale no to dla końca nie, no trochę to jest dziwne, no nie, no i żyjemy w XXI wieku, no jakoś to, oczywiście nie mówię, że to do końca źle, ale dla mnie to no nie do końca zrozumiałe, no dlaczego bym te sklepy nie pracowałam. Oczywiście ludzie, jak mnie ktoś napisał, ludzie muszą mieć wolny, ale no ludzie i tak będą mieć wolny. Jak zatrudnisz więcej pracowników, to ludzie będą mieć wolny 2, ktoś tam będzie chciał 3, nie obowiązkowo pracować w niedzielę, a jak chcesz pracować w niedzielę, no tak naprawdę jak pracujesz na innych pracach, nie jakichś sklepach, to ludzie też mogą nie mieć wolny w niedzielę. No trochę dla mnie jest to niezrozumiałe i kiedy przychodzisz z pracy w sobotę na przykład, jak miałaś, i wiesz, że jutro nic nie dasz rady sobie kupić i musisz w nocy iść sobie do Biedronki albo do Lidelka i kupować wszystko i później jutro może jeszcze masz pracę też na niedzielę i musisz jeszcze przygotować to wszystko iść. No trochę jest niewygodnie to naprawdę i też poproszę zostawić komentarze, o co chodzi z tej niedzieli niehandlowej i jak myślicie, czy trzeba to zmienić, czy nie. No cóż, dla mnie ten odcinek był bardzo nieprosty, bo musiałam bardzo długo pomyśleć o tym, co jest złego w Polsce, jakie są minusy. No i oczywiście ja dla Was mam propozycję taką. A jeżeli ten filmik nabierze 3000 paluchów do góry, lajków, to nagram następny odcinek, w którym opowiem o minusach Polakach jako ludzi, jako mentalność, jako narodowość. Chciałam by z wami podzielić się i oczywiście będę czekać na wasze paluszki do góry i jak będzie 3000, to nagram ten filmik i opowiem wam o tym, jakie minusy w Polakach, w narodowości, w mentalności spotkałam ja, jako człowiek, który tu przyjechał i widzi to z trochę innej perspektywy. Bardzo chcę nagrać ten filmik, także czekam na wasze lajki.
I chciałam bardzo podziękować Wam, że patrzyliście ten filmik do końca. Oczywiście proszę Was o subskrypcję mojego kanału, dla mnie jest bardzo ważne. Ja chcę dzielić się więcej ludzi tej informacji. Ja buduję już dużo innych interesujących projektów dla Was. No widzicie, jaka jestem teraz tak zapalona tym wszystkim i bardzo, bardzo cieszę się z tego, że jesteście teraz ze mną. Wkrótce też będę miała urodziny, podzielę się z Wami z moimi emocjami na temat tego wszystkiego, mojego kanału, Was, moi drodzy, że zostawiacie tyle komentarzy, no to wszystko będzie już dalej, już w kilku następnych odcinków. I dobrze, już za długo mówię, dziękuję Wam bardzo, że zobaczyliście ten filmik. Czekam na Wasze komentarze, na paluszki i do zobaczenia. Pa!